Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Symulator 25, oczywiście na serii pierwszej. I w dzisiejszym odcinku, widzowie, jestem tutaj na grudniu i w pierwszej kolejności na pewno zajmę się sprzedażą tutaj niektórych plonów. Oczywiście <clears throat> sobie załaduję pierw transport pszenicy i to oczywiście zawiozę na skup. Jeszcze sobie zawiozę to, co mam w rzepaku i być może w kolejnej części może troszkę wytnę jakieś, powiedzmy, drzewo, jak i to przewiozę oczywiście tutaj na mój tartak, żeby to, wiecie, to się przerabiało dalej. O, z tych desek widziałem, się też przekonałem na przykład na live'ach z tutaj właśnie 25 z farminga, że na tych dechach idzie tutaj naprawdę, naprawdę niezłą kaskę zarobić. Wtedy by to było na jakiś, no, dobry, powiedzmy, nabytek. Sobie oczywiście cofnę. Już pierwsze 9000, można powiedzieć, wpadło. Ale teraz nie wiem, ile tam mam rzepaku jeszcze. Zresztą zaraz sobie to sprawdzę.
No czekajcie, jeszcze sobie oplukam. A tutaj krówki nie tak źle. Rzepaku mam 5000, 5,5 tysiąca, prawie dobrze mówię, dobrze mówię. Więc ten rzepaczek jeszcze sobie tutaj załaduję i wywiozę. O. I tak jak mówię, ten rzepak jeszcze, no i w kolejnej części jak gdyby odcinka zajmę się właśnie dalej tutaj wycinką. Bo co tu więcej robić na grudniu, na zimie. A zawsze sobie to takie coś mogę właśnie na zimą na przykład, wiecie, ogarnąć, poogarniać, przygotować, że tak powiem, na pewien czas, okres czasu. Oj, na pewien okres czasu tutaj w tym tartaku. A to też jest taka, wiecie, pewna odskocznia od pracy w polu. I można powiedzieć, dzisiaj około 20 tysięcy wpadło na konto, bo to za rzepak 11 tam z haczykiem. Także można powiedzieć, jak na pierwszy tutaj sezon, to dość ładny zarobek.
Zobaczę też, jak mi to tutaj na czerwcu, jakbym sprzedawał tam bodajże w czerwcu, z tego co sprawdzałem i sprzedawałem. Czerwiec albo lipiec jest dobra cena na deski, więc wtedy no zobaczę, ile za te dechy tu się uda mi zarobić. Także co? John Deere'a odpakowuję i gaszę. O, był. O, tepłem się właśnie do mego Challengera i podczepiam go pod tutaj wyciągarkę, ale jeszcze sobie sprawdzę, co jest na promocjach. No, na promocjach nic takiego nie ma, co bym tutaj właśnie potrzebował, ale widzowie, rozmyślam właśnie nad zakupem, zastanawiam się nad zakupem ciągnika. No, tu widzę średnio sobie mogę na coś pozwolić. Coś takiego, żeby mi, wiecie, tutaj no trochę działało, trochę, wiecie, pracowało. Więc Challengerem jadę tam, gdzie ostatnio wycinałem drzewa właśnie, czyli za tutaj wybieg dla krów. Tu sobie jakoś właśnie zajadę. Pierwsza, dwa, wrócić i ciachnąć jakieś drzewo. No właśnie. Fabryka jest tu. No kurczę, trochę tych drzew będę potrzebował. A to jeszcze jedno sobie teraz po szybkości ciachnę, wytnę. I coś się O. I już jedno sobie zaciągnę. Tam właśnie. Powolutku, bo powolutku, ale się zaciągnie. Tu myślę, że nie zahaczy mi. O. Oj, oj, oj. O. Ładnie wskoczyło, czyli jeszcze przynajmniej jedno takie drzewo muszę sobie przyciągnąć dzisiaj, żeby, wiecie, żeby to w miarę przed tym przewijaniem, jak to się mówi, na jakiś czas mi wystarczyło. No to nie jest dużo, więc być duże jakieś drzewo, więc być może będę musiał jeszcze jakieś kurcze sobie, wiecie, albo wyciąć niemałe, takie, czy nie małe, źle mówię, małe, nie za duże, albo co. O. No, tak jak myślałem, tutaj dużo nie dam. I tu gdzieś mi się wydaje, że jest ciachnięte.
Ale to jest takie już duże, nawet kilka mam wyciętych. Widzę niepozbieranych, ale to będzie, że tak powiem, na zaś. O. Może ta część mi tutaj coś z problemami. Polipa. Kurczę. Aha, bo to się tak zakrywało. Tu się sklinowało gdzieś. To bym musiał. O. Dobra. Wyciąć tutaj jeszcze parę tych gałązek. Kurde, jak ja mam... O. Dobrze. Czyli tak. To może jak będzie mulcher kiedyś, to się zmulczuje. W sensie mulczera. To, żeby zrębki robić, o to mi chodzi. No, może zrębki się będzie robiło. I teraz spróbuję wyciągnąć tutaj ten komar.
Może wyjdzie. A jak nie, to przepchnę go w ten sposób. I może tak pójdzie. O, poszedł chyba. Kurczę, ile tu się czasami człowiek męczy, żeby to powyciągać. I spróbuję sobie go jeszcze raz tutaj. Aha, już wiem. Bo mi ciągło kurczę całość, a tu mam przecież drzewo do ciachnięcia jeszcze. Nie, nie to. Kurczę. O kurde, to trzy takie te kawałki mi tutaj ciągnie.
Teraz może pójdzie. Powiem wam. I o, teraz mi idzie to, o co mi chodziło właśnie. Nie, nie wierzę. Jeszcze muszę tą kurczę beczuszkę na wodę jakoś gdzieś indziej sobie przestawić, bo mnie to przeszkadza. Chociażby to. Na razie niech sobie stoi tutaj. Zobaczymy. Oj, kurde. I pyk. Może tędy przeciągnę. O to chodziło właśnie.
O. O kurde, to tutaj mam już pełno. Także to sobie mogę, widzowie, już odpuścić, tak na dobrą sprawę. Czyli co, widzowie, dzisiejszy odcinek tak naprawdę widzieliście, widzowie, będę kończył. Ogólnie zapraszam na poprzedni odcinek, jak zawsze. Zapraszam również na Discorda kanału, link do niego przy opisie. A my widzimy się w kolejnym odcinku, także cześć, na razie, hej, trzymajcie się i do zobaczenia.